Cześć! Gamingowy laptop to dla większości obytych z technologią zwyczajny oksymoron. Bierze się to stąd, że zarówno procesory mobilne, jak i mobilne karty graficzne były mniej wydajne niż ich desktopowe odpowiedniki. Tak było jeszcze do niedawna. Za sprawą Nvidii i najnowszych kart graficznych z rodziny Pascal mobilne rozwiązania nie ustępują już tak bardzo. W naszej redakcji pojawił się ekstremalny laptop dla graczy marki M S I G T siedemdziesiąt trzy V R siedem R F Titan Pro, wyposażony właśnie w najmocniejszą odmianę karty GeForce G T X dziesięć osiemdziesiąt. Jak wydajna jest to maszyna, przekonacie się z niniejszej recenzji. Zapraszamy! Notebook M S I to prawdziwy gigant, zarówno pod względem gabarytów, jak i wagi. Laptop jest dużo grubszy niż modele, które dotychczas testowałem. W najgrubszym miejscu dochodzi do pięćdziesięciu milimetrów. Wyposażony został w siedemnastocalową matrycę, co wymusiło jego spore rozmiary. Szerokość prawie czterdzieści trzy centymetry i głębokość prawie dwadzieścia dziewięć centymetrów. Waga samego laptopa to cztery przecinek jeden kilograma. W zamian mamy mnóstwo miejsca na klawiaturę i dłonie podczas grania. Ciekawą stylistykę ma obudowa. Górna część pokrywy została pokryta eleganckim, szczotkowanym aluminium. Na pokrywie znalazło się logo producenta i podświetlany emblemat ze smokiem. Materiał świetnie się prezentuje, jednak ma szczególne zdolności do łapania śladów po palcach czy całych dłoniach. Z identycznego materiału jest element wokół klawiatury. Tu szczególnie widać tendencję do palcowania. Na bokach laptopa znalazł się potężny arsenał wejść i wyjść. I tak, patrząc na wprost laptopa, po lewej stronie znalazły się gniazda audio i trzy gniazda U S B trzy zero. Na prawej stronie mamy kolejne dwa gniazda U S B trzy zero i czytnik kart S D. Na tyle obudowy znajdziemy pozostałe złącza. Są to gniazda sieci LAN, mini DisplayPort, U S B typu C z Thunderboltem, H D M I i potężne gniazdo zasilania. Jak widać, mamy wszystko, czego potrzeba w nowoczesnym laptopie. Oglądając laptopa ze wszystkich stron, w oczy rzucają się elementy chłodzenia. Właściwie cała konstrukcja jest im podporządkowana. Dwa potężne wloty znajdziemy na tyle obudowy, kolejne po obu bokach i co najważniejsze, praktycznie cała dolna pokrywa również jest perforowana, aby jak najszybciej pozbyć się nadmiaru ciepła. W sumie to nic dziwnego. We wnętrzu laptopa znalazły się najwydajniejsze podzespoły dedykowane na rynek mobilny. I tak sercem tej konstrukcji jest procesor Intel Core i siedem siódmej generacji o oznaczeniu siedemdziesiąt osiem dwadzieścia H K, który pracuje z zegarem dwa przecinek dziewięć gigaherca, a w trybie turbo dobije do trzech przecinek dziewięć gigaherca. Do kompletu mamy trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM z możliwością rozszerzenia do sześćdziesięciu czterech gigabajtów. Za pamięć masową odpowiadają dwa dyski S S D o pojemności dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów każdy. Wskutek zastosowania technologii RAID zero mamy do dyspozycji przestrzeń o pojemności pięćset dwanaście gigabajtów, gdzie zapis i odczyt osiągają zawrotne wartości trzech gigabajtów na sekundę. Jako magazyn danych zastosowano talerzowy dysk Toshiby o pojemności jednego terabajta. Co prawda nie ma takich osiągów jak S S D, jednak tu ważna jest pojemność, a nie prędkość zapisu czy odczytu. Za generowanie grafiki trzy D odpowiada układ GeForce G T X dziesięć osiemdziesiąt z własną pamięcią osiem gigabajtów.
To w tej chwili najmocniejszy układ, który znajdziemy w laptopach. Ma on zagwarantować odpowiednią wydajność nawet w rozdzielczości cztery K i poradzić sobie w środowisku wirtualnej rzeczywistości. Tu chcielibyśmy zaprosić do obejrzenia materiału dodatkowego, w którym prezentujemy od środka testowany notebook. Z dodatkowych rzeczy, o jakich warto wspomnieć, to zastosowanie klawiatury SteelSeries, pełnowymiarowej z dodatkowym blokiem klawiszy numerycznych. Nie jest mechaniczna, choć i tak ma się wrażenie, że jest zdecydowanie lepsza niż większość rozwiązań stosowana przez konkurencję. Klawiatura jest oczywiście podświetlana, a zakres podświetlenia możemy zmieniać z poziomu aplikacji SteelSeries Engine. Notebook M S I został wyposażony w głośniki znanej marki Dynaudio. Choć daleko im do ideału, jest i tak dużo lepiej niż w większości laptopów. Cieszy fakt dodania subwoofera. Mały, bo mały, ale jest i dodaje nieco głębi wydobywającemu się dźwiękowi. Zdecydowanie lepsze wrażenie uzyskamy za pomocą podłączonych słuchawek. I to rozwiązanie polecam. Nie tylko ze względu na dużo lepszej jakości dźwięk, ale też z innego powodu, o którym za chwilę. Na koniec zostawiłem sobie omówienie matrycy. To mocny punkt tego modelu. Mamy tutaj do czynienia z matrycą typu I P S i widać to od pierwszego uruchomienia notebooka. W oczy rzucają się zdecydowanie lepsze kolory niż w szybkich matrycach T N, szersze kąty widzenia i jakość obrazu, której próżno szukać w tańszych rozwiązaniach. Do tego matryca jest matowa. Natywna rozdzielczość, z jaką pracujemy, to trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt pikseli. Obraz jest ostry jak brzytwa, przy tym nie męczy wzroku. Oczywiście po uprzednim przeskalowaniu interfejsu do dwustu pięćdziesięciu procent w Windowsie. Praca na pulpicie w rozdzielczości cztery K jest praktycznie niemożliwa. Wyświetlane elementy są po prostu zbyt małe. Co innego granie w takiej rozdzielczości, ale o tym za moment. No dobrze, wiemy już, co siedzi w środku tego giganta. Sprawdźmy zatem, jak prezentują się osiągi tandemu w postaci procesora i siedem siódmej generacji i karty GeForce G T X dziesięć osiemdziesiąt. Tym razem prezentowane gry będą wyświetlane w rozdzielczości cztery K, jeśli tylko będzie taka możliwość. Domyślne ustawienia grafiki dajemy na ultra lub najwyższe możliwe w grze. To co? Odpalamy nasze tytuły testowe. Zaczynamy od trzy D Marka. W teście Fire Strike uzyskujemy prawie piętnaście tysięcy osiemset punktów. Wynik znakomity. Lekko przebiliśmy pułap laptopów do gier i zbliżyliśmy się do wyniku P C-ów do gier w cztery K. Drugi test w trzy D Marku to TimeSpy, gdzie sprawdzamy wydajność w DirectX dwanaście. Uzyskany wynik to ponad sześć tysięcy siedemset punktów. Ponownie znakomicie, praktycznie zrównaliśmy się z wynikiem P C-ta do gier w rozdzielczości cztery K. No brawo!
Przejdźmy do gier. Nasze testy zaczynamy od Counter-Strike Global Offensive. Tak jak zaznaczyłem wcześniej, gramy w rozdzielczości cztery K i przy najwyższych możliwych ustawieniach. Ilość generowanych klatek waha się od stu sześćdziesięciu po nawet dwieście dwadzieścia. Kolej na hit ostatnich miesięcy, Battlefield jeden. Rozdzielczość cztery K, jakość grafiki ustawiona na ultra i w trakcie jazdy czołgiem widzimy od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu klatek. Star Wars Battlefront i takie same ustawienia jak w poprzednim tytule. Śmigamy aż miło, a framerate nie spada poniżej pięćdziesięciu klatek na sekundę. Titanfall dwa to kolejny ciężki tytuł dla kart graficznych. Ponownie rozdzielczość cztery K i ustawienia jakości grafiki na ultra. Gra się płynnie w minimum sześćdziesięciu klatkach. Czas na wyścigi Dirt Rally. Ustawienia możliwie najwyższe, jakie są w grze i płynność przejazdu oscyluje w granicach sześćdziesięciu po nawet osiemdziesiąt klatek na sekundę. Kolejny tytuł to Doom. Środowisko OpenGL, rozdzielczość cztery K i maksymalne ustawienia grafiki. Ponownie wyśmienity wynik, od pięćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu pięciu klatek na sekundę. Dying Light The Following. Rozdzielczość cztery K i grafika ustawiona na najwyższą jakość. Tu również uzyskaliśmy zaskakujący dobry wynik. Na liczniku mamy od pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu pięciu klatek na sekundę. Rise of the Tomb Raider. Rozdzielczość cztery K i najwyższe ustawienia grafiki. Tu uwaga, zalecana karta graficzna z własną pamięcią powyżej czterech gigabajtów. Biorąc pod uwagę wyniki w innych grach, ten wynik nieco rozczarowuje. Od trzydziestu pięciu do czterdziestu klatek na sekundę. Na koniec Wiedźmin trzy. Ponownie rozdzielczość cztery K, ustawienia grafiki na ultra. Tym razem uzyskaliśmy od czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu klatek na sekundę. Całkiem dobrze. W Wiedźminie sprawdzimy jeszcze, jak gra się będzie prezentować po włączeniu technologii Hairworks od Nvidii i jaki to będzie miało wpływ na prędkość działania gry. Okazuje się, że spadek jest widoczny, a ilość generowanych F P S-ów nie przekracza czterdziestu. Za to włosy białego wilka wyglądają jak prawdziwe. Piękny efekt, trzeba przyznać. Jak widzieliście, we wszystkie testowane gry pogramy płynnie w rozdzielczości trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt pikseli i to w najwyższych możliwych ustawieniach graficznych. Jedne gry działają lepiej, inne nieco gorzej, jednak cały czas zachowana jest minimalna płynność, czyli od trzydziestu klatek w górę. W zasadzie tylko przy Rise of the Tomb Raider mamy poniżej czterdziestu klatek, w pozostałych tytułach częściej jest to powyżej pięćdziesięciu. Jedno jest pewne, duet w postaci Intela Core i siedem i karty GeForce G T X dziesięć osiemdziesiąt to w tej chwili najwydajniejszy sprzęt mobilny. Spełni on oczekiwania najbardziej wymagających graczy i poradzi sobie znakomicie z najnowszymi i nadchodzącymi tytułami i to w rozdzielczości cztery K.
W trakcie testów przyjrzeliśmy się też innym walorom użytkowym, nie tylko wydajności. Zacznijmy od baterii. W tego typu rozwiązaniach bateria nie jest krytycznym komponentem. Owszem, fajnie, że jest, jednak nikt nie liczy na to, że przy zasilaniu bateryjnym będziemy grać nawet przez kilka godzin. W naszym przypadku godzinna rozgrywka w Wiedźmina trzy wydrenowała baterię niemal do zera. Można przyjąć, że podczas grania zaledwie na godzinę możemy przejść na zasilanie bateryjne. Nie więcej. W pozostałych zastosowaniach, kiedy nie zależy nam na maksymalnej wydajności, możemy oczekiwać dłuższego działania. Coś w okolicach trzech godzin z hakiem. Jeśli będziemy chcieli obejrzeć film, to ograniczcie się do seansu w okolicach dwóch godzin i kilkunastu minut. Jak widać, wyniki nie są rewelacyjne. Nic dziwnego, ten sprzęt nie był projektowany pod kątem dłuższego działania na baterii. Tu postawiono przede wszystkim na wydajność. Kolejna rzecz to głośność pracy. Jak wspominałem, w notebooku M S I mamy do czynienia z bardzo rozbudowanym chłodzeniem, które ma za zadanie efektywnie zbijać temperatury, a przy tym nie pozbawić nas słuchu. Czy to się udało? Powiem przewrotnie, i tak, i nie. O ile podczas pracy przy minimalnym obciążeniu temperatury są trzymane w ryzach, a chłodzenie działa w mi- minimalnym stopniu, komfort przebywania koło notebooka M S I jest całkiem przyzwoity. Wraz ze wzrostem obciążenia komponentów rośnie generowany hałas przez wentylatory. Przez krótki czas jest to akceptowalne, jednak po dłuższej chwili najzwyczajniej męczy i drażni nasze uszy. Tu właśnie przydają się słuchawki. Nie dość, że jakość dźwięku jest zdecydowanie lepsza, to jeszcze tłumią odgłosy z zewnątrz. Oczywiście do pewnego stopnia. Przy maksymalnych obrotach wentylatorów nawet słuchawki nie pomogą. Zresztą przekonajcie się sami. Całe szczęście, że ten stan osiąga się niezwykle rzadko. Jeszcze słowo o poborze prądu i zasilaczu. Notebook podczas normalnej pracy przy przeglądaniu stron internetowych czy filmów na YouTubie pobiera w okolicach stu watów. Wynik zbliżony bardziej do pecetów niż rozwiązań mobilnych. Podobnie ma się sprawa podczas obciążenia. Oczywiście apetyt notebooka na waty rośnie i w szczycie może sięgnąć nawet trzystu watów. To sporo nawet jak na peceta, a co dopiero jeśli chodzi o notebooka. Nic dziwnego, że producent zaopatrzył Titana w zasilacz o mocy trzystu trzydziestu watów. Jednak nie jest to zwyczajny, smukły zasilacz, jaki znajdziemy najczęściej przy notebookach. To potężna jednostka, która waży, uwaga, ponad jeden kilogram i jest rozmiarów przysłowiowej cegły. Ogromna moc, ale też ogromne gabaryty i ciężar. Od strony programowej warto wspomnieć o oprogramowaniu Dragon Center. To kombajn do zarządzania naszym komputerem. Z jego poziomu możemy sterować wydajnością sprzętu, podbijać zegary procesora czy karty graficznej, ustawić podświetlenie klawiszy, regulować podświetlenie matrycy, w zależności co robimy w danej chwili. Możemy też naszego laptopa sparować ze smartfonem czy tabletem, aby za ich pomocą monitorować sprzęt. W końcu z tego poziomu przygotujemy kopię systemu, czy też zaznajomimy się z instrukcją. To prawdziwe centrum dowodzenia.
Pod względem wydajności notebook M S I wypadł rewelacyjnie. Od dawna mobilne rozwiązania nie były tak blisko wydajności tradycyjnych pecetów. Z jednej strony to krok naprzód, z drugiej jednak, choć to notebook, to gabarytami i wagą bliżej mu do rozwiązań stacjonarnych. No bo komu się będzie chciało targać na plecach czterokilogramowego, siedemnastocalowego notebooka na dokładkę z zasilaczem wielkości cegły? Toż to czyste szaleństwo dla większości z nas. Jednak jestem wręcz przekonany, że znajdą się nabywcy takich potworów. Osoby, które muszą mieć wydajny, ale też w miarę mobilny sprzęt. Taki notebook może być świetną mobilną stacją roboczą do obrabiania i renderowania filmów, na przykład podczas targów czy innych tego typu imprez. Niestety taka wydajność i jakby nie było mobilność nie idą w parze z atrakcyjną ceną. I tak jest w tym przypadku. Model, który mieliśmy okazję testować, w przytoczonej konfiguracji kosztuje bagatela piętnaście tysięcy złotych z groszami. Cena wydaje się wręcz ogromna. Należy jednak pamiętać, że w zamian otrzymujemy najmocniejszy sprzęt, który obecnie jest dostępny. Mamy szybki procesor, najmocniejszą grafikę, ogrom ramu, wydajny system dysków S S D i wyborną matrycę I P S w rozmiarze siedemnaście cali. Stąd ta cena niestety. To sprzęt najwyższej klasy i cena jest adekwatna. Oczywiście nie każdemu się to spodoba. Przecież peceta można złożyć w dwa razy niższej cenie o podobnej wydajności. No pewnie. Nie będzie jednak on tak spektakularny jak notebook z ekranem cztery K. W sumie można kupić zwykłego rodzinnego Fiata, po co Ferrari czy inne Porsche. To na dzisiaj tyle, dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!